No i witam was w kolejnym vlogu zimowym. Śniegu trochę sypło. No nie ma jakoś wielką ilość. O taka sobie warstwa. Tu widać zresztą po śladach. Nie ma jakoś fest głęboko, ale je, ale je. Szkoda, że na święta to bo roztajeć. Ale w końcu coraz bliżej święta, nie? <laughs> No ja. No niestety drzewo się nie doczekało pocięcia do końca. Drewno, sorry. Tu żech schował silnik, no jeszcze ten blat z krajzygi bych musiał odkręcić, bo to do ostrzynia chcę zawieźć profesjonalnego, bo te moje ostrzynie to tam styko na chwilę, a tak to może mi to zaś po to ostrzą na tyle, żeby jeszcze o tym chwila porobić zaś. Chociaż i tak w tym roku to już będzie bida raczej. Moje dwunastego grudnia, a padać śnieg mo, no z przerwą na jutrzejszy dzień to jeszcze mu padać śnieg do końca tygodnia. Niby do dwudziestego się mu utrzymać mróz, ale po dwudziestym mu się to roztopić wszystko. Zaś będzie bagienko. A to jest jeden plus tego, że śnieg napadł. Wszędzie równo biało. Nie widać żadnego syfu. <laughs> Wszystko przykryło śniegiem ładnie. Kury ani na dwór za bardzo nie chcą, byle siedzą w kurniku. Chyba im zima w nogi. <laughs> Ach, ale co zrobisz? Dobra. Muszę se szrutu wszędzie nawieść. Woda w wiaderkach mi delikatnie przyłopł mróz. Jest koło zera, ale woda przykryło śniegiem. No i to da się to jeszcze rozkuć. Także zużyję to dzisiaj. O, Marcelince nie przeszkadza śnieg, ona sobie tam chodzi cały czas jakaś. No. W sumie to nawet mogę wziąć ten wózek i przejść się z wami. Byle nie, nie zaliczyć przyziemienia. No, już, już jest opór w ciągnięciu tego wózka w tym śniegu. Muszę dzisiaj kiszonka przywieźć, więc zapna łyżka i troszkę odśnieża. Ach jo. A osioł już mnie usłyszał i zaczyna się drzeć. Bo przecież jak to tak? Wychodząc na dwór nie przyszłem najpierw do niego i nie dałem mu kiszonki z owsa.
No, jest już delikatny opór w toczyniu. Hmm? W tym roku nie dostaną zimowych drzwi. Będą miały te drzwi. Nikaj się ludzie nie głaskają z, z bydlętami. Stoją w otwartych wiatach i nic się im nie dzieje. Także moim też się nic nie stanie. Jedno tam na zadku, nie wiem czy widać. O, oceń twarz kolego. No, no popatrz kurde, no nie oceń. Widzicie tam te okienko? Ej, oceń się no. Tam jest takie okienko, widzicie? No to dołek tam szyba do niego. Żeby nie było przeciągu. Podobno mróz nic z bydlętą nie robi, ale przeciąg już ja. Ja już w zimowej kurtce polarowej. Ta kurtka ma jeden wielki plus, bo jest leciutko. A grzeje. Przedświąteczne porządki już mam tak na większość zrobione w chałupie. Zostały tam jeszcze jakieś pierdołki, no i potem takie ogólne sprzątanie, dywany, podłogi. A i prośba tako, nie? No nie wiem, czy to YouTube usuwa, bo tam pod ostatnim filmem taka lekko spinka była z jednym typem. A, jak ktoś poczytał, to wie, o co chodzi. Ale później ten komentarz zniknął. Ja go nie usuwał, a zniknął. Nie wiem, czy ktoś z was to zgłosił, czy, czy YouTube ma jakieś tam algorytmy, które to kasują. Nie mam pojęcia. Ale nie musicie, jak jakby to ktoś z was zgłosił, to nie musicie, niech se je, mnie tam, wiecie, lotto. <laughs> Dobra. Teraz już potrzebuję dwóch rąk do roboty. No, szkoda, no, że te drzewo się nie udało pociąć. Ale w piwnicy mam tego dużo, także może jak odmarznie jeszcze przed świętami, to już będzie bida. A między świętami a Nowym Rokiem to już całkiem to tam czasu mało, a człowiek też by chciał odpocząć. Trudno, najwyżej by da to robił po Nowym Roku. Niestety, jak wiecie, od Nowego Roku wprowadzają limity na prąd, a po wykorzystaniu limitu jest już dużo droższa cena, wyższa cena.
Pierun wie już normalnie, człowiek nie wie czasami, co robić. No bo co? Węgiel drogi, to sobie by człowiek chciał ulżyć i drzewa naciąć i tym, chociaż no to ulżyć, no. Nie to, że się narobi przy tym, to jeszcze potem do pieca latać co chwila, bo to przegoruje dość prędko. Klocki jeszcze w miarę, to tam styknie na dwie godziny, ale jak desek się wciepnie, to godzinka i trzeba zaś iść do pieca. No a tu patrzcie, to zaś prąd podźwigałem do góry, to zaś będzie drogsze te pocięcie tego. Z której strony by człowiek nie myślał, żeby troszkę przyoszczędzić, to, to, to z tej strony tam ci wymyślą, jak od niego wyciągnąć te pieniądze. No i potem ci się jeszcze nie, niektórzy w komentarzach burzą, jak rzucisz jakimś tekstem, bo to, bo wodzu y, mała stopa jest najlepszy. No. Jak se tam uważacie? Ja uważam, że żaden tam z tego cyrku nie ma dobry. <sighs> Dobra. Odciepnmy ten temat na bok, przysypmy go grubą hałdą śniegu i niech leży, aż, aż śnieg rozstaje. <laughs> A ja biera te wiadra. Tu mam w rogu moje o, wiaderka. Nie wiem, z pięćdziesiąt sztuk, czterdzieści, pięćdziesiąt, nie wiem. I biera się dalej za robota. Odezwę się później. Hej. O, i napadało teraz śniegu, żeby trzeba było trochę odgarnąć to. O. Nic nie widać, co? To już oczywiście nabrałem i z ziemią delikatnie. Przynajmniej się plac wyrówno. <laughs> Muszę jeszcze po kiszonka jechać, to będzie całkiem ciekawe. Nie dość, że śnieg, to jeszcze i błoto pod tym. Dzisiaj będę inaczej kiszonka nabierał. Po prostu nabiera łyżką, naciepia do wózka i tyle. O, nie widać nic, nie? No to też będzie widać. Ulepimy dzisiaj sobie bałona. <laughs> Chodnik przed bramą odśnieżyłem. Chodnik, co się idzie od furtki do chałupy też mniej więcej będzie dobre. Teraz jedziemy po kiszonka. Oczywiście samego nabierania i tak nie nagram, bo potrzebuję dwóch rąk. To jest właśnie największy plus trzydziestki z tą kabiną. Idzie sobie dowolną maszyna obsłużyć, czy przyczepa zapnąć i nie trzeba wyłazić z traktora. No niestety stopka trzeba dźwignąć. Dobra, Nagryw- nagram później coś jeszcze. Ha, wybrałem się po kiszonka, a to jest Saigon totalny. Tu to troszkę łyżką porównałem, żeby jak przyje ten mróz, te minus dziesięć czy minus piętnaście, bo oni to tam każdy dzień inaczej pokazują, żeby to zamarzło w taki równy prawie ten, bo jakby tu zostały te kolejne, to tragedia, nie? Tu żech tak ponabierał, zawsze biera całą szerokość, wąsko warstw, cienko warstwo, ale teraz nie idzie. Nie do się. Ale przynajmniej się dowiedziałem jedno, że jak się dźwignie folia, to tu nie ma nic zepsute. To, to się no psuje na brzegu. I to jak jest ciepło, bo jak jest zima, to też nie ma tragedii. <clears throat> Jeden z widzów mi podsunął ciekawy pomysł. Maty gumowe z kopalni. Trzeba się nad tym tematem pochylić. No, że ja bym którego potrzebował piętnaście na czterdzieści metrów. No to już wiecie, ile to jest. Dużo. <laughs> Przeglądając ceny w internecie, to musiałbym za to z siedem, z osiem tysięcy dać plus transport. Także troszkę jest. O, patrzcie. Ja pierdykam. Ło! Gumi, gumofilce prawie nie dawają rady. Jeszcze trochę i trzeba będzie w guminiokach tu przychodzić. Szyba zasypano.
<laughs> Zimowe zabawy. Momentami to już śniega jest tak wysoko jak w gumofilce. <laughs> Można powiedzieć, że odśnieżanie wykonane na tym miejscu. <laughs> Zima. Dobra, chowimy go. To woda spuszczą. Jeden kranik. O, tasza spadła.
Drugi kranik. No, woda taka trochę ciepło. Tak. Korek też wyciągnąć. Czasami zatyko ten kranik, to wtedy trzeba gwoździem przeczyścić, ale dzisiaj się nic takiego nie dzieje. No. Kurde, bida zamknąć. Ach, udało się. Dobra, kury wypuścić i idę do domu na obiad. Jeszcze trzeba przynieść łopata, żeby tu pod chałupą trochę odgarnąć. Ale to myślę, że po tym zrobię, jak pójdę futrować. Jeszcze ten blat z tej krajzygi by trzeba było odkręcić. No, tu już konkretnie. Co jest, kurczaki? O! A, żeście tu błota narobili. A jeszcze wam trzeba pszenica przynieść. Nie, siadę mi pod nogami, no idź se na wycieczkę. O. Takie jaja. O, dzisiaj widzę ubogo. Ubogo. Ale może jeszcze druga zmiana coś nas nosi. Tu jeszcze jedno. Kurde, no tela. No to ubogo. Ostatnio tu czyściłem i zaś tu raz. O, zimowo pierzynka. I cały czas sypie. A miałem nadzieję, że to przejdzie jakoś bokiem. <laughs> <laughs> Jak środki mi idą takie odśnieżone. <laughs> Chyba mają strach od śniegu. O, tam troszkę trowy ze spod śniegu wyciągłach, tam zaraz dziubią. No niestety. Teraz muszą polegać na tym zbożu, co im będę dawał, bo trowy to one spod śniegu nie ujrzą. Dopiero za tydzień to może się roztopić. Może trochę później. No, <laughs> jaki ładny obrazek. <laughs> Tela kur. Dobra. Ja się z wami żegnam z tego zaśnieżonego krajobrazu. I pamiętajcie o łapkach, komentarzach i trzymajcie się do następnego razu. Cześć.